Dziś nasza historyjka specjalnie dla Amelki i Ignasia. Kolejny fragment książki Marii Weryho Las. Dąb i kruk. Na murawie w środku lasu stał gruby dąb. Nieraz dziwiono się w lesie, że się tak osamotnił, że wokoło siebie nawet w bliskości żadnych krewnych nie miał, że stoi tak ponury, że nie chce nawet porozmawiać i rozerwać się, jak to czyniły inne drzewa, pochylając swoje wierzchołki jedne do drugich. Ale dąb się z tego nikomu nie tłumaczył. Był posępny, to prawda, ale cieszyć się już zapomniał. Dużo nieszczęść widział w życiu swoim. Wiele przebolał i teraz niczego się nie spodziewał. Z pozoru był bardzo stary, bo korzenie miał wykoślawione, gałęzie rozłożyste i dużą dziuplę w środku pnia. Od czasu do czasu przylatywał do niego również stary kruk. Kruk był wielkim przyjacielem dębu. Urodził się na nim w gniazdku na wierzchołku drzewa. Przy nim się wychował, a że był usposobienia spokojnego, nikomu bardzo nie szkodził, więc go dąb też lubił. Zwykle przylatywał kruk do lasu na noc. Siadywał na gałęziach dębu i wtedy całą noc gwarzyli. O czym? Nikt nie wiedział. Może wspominali stare dzieje? Może się uskarżali na swój los? Nad ranem widziano często rzęsiste łzy na liściach dębu. Stary dąb był bardzo uprzejmy i gościnny. Przyjmował każdego, czy to na chwilowe, czy też na stałe mieszkanie. Hojnie obdarzał, czym mógł. Nigdy też tam nie zbywało na gościach. Pod korzeniem mieszkał borsuk z całą rodziną. W dziupli wiewiórka miała swoje mieszkanko i spiżarenkę. W lecie, na noc tylko, przybiegała do dziupli, ale w zimie całymi tygodniami tam wysiadywała. Lubił dąb bardzo to stworzenie. Lubił za to, że było takie pracowite, zwinne, czyste, a takie czasem figlarne, że się staruszek nieraz przy niej rozerwał. Chętnie ją żywił na jesieni żołędziami, ale ta smakoszka wolała orzeszki i jakby z łaski zjadała czasami parę żołędzi.
Do stałych gości należał również jelonek. Był to wspaniały owad z dużymi rogami. Ten nie nadużywał uprzejmości dębu, chociaż sam wypijał soki drzew, ale dzieci jego oczyszczały je od próchna. Nie zawsze jednak dąb miał przyjemnych mieszkańców. Zdarzali się i tacy, co mu nielitościwie szkodzili. Były to małe stworzenia, czasami tak małe, że gołym okiem dojrzeć nie było ich można. Z każdym rokiem owadów tych drobnych rozmnażało się coraz więcej i więcej, objadały stary dąb i byłyby go może całkiem zniszczyły, gdyby nie dzięcioł. Ten wykuwał swoim mocnym dziobem dziurę w spróchniałym miejscu, wsuwał język, zabierał z nim i połykał drobne stworzenia. A trzeba przyznać, że apetyt miał nie lada. Sikora też była pożądanym gościem, bo nie tylko robaki tępiła, ale i jajka ich wybierała spod kory. Dąb bardzo był za to wdzięczny, uprzejmie je zawsze witał, chronił je nieraz w swej dziupli od deszczu i zimna, a często dawał im miejsce na gniazdo. Wieść o uprzejmości dębu rozniosła się po całym lesie. Ze wszystkich okolic ciągnęły rozmaite owady, ażeby się pożywić smacznym dębem. Jedne z nich wpełzały pod korę, inne pozostawały na gałęziach, a były i takie, co siadały na samych liściach i nielitościwie je szpeciły. Za owadami pojawiły się ptaszki, za ptaszkami drapieżne ptaki. Było gwarno i ludno. Dowiedział się nareszcie o dębie i człowiek. Czemużbym i ja nie mógł skorzystać z dębu, pomyślał sobie. Przyszedł do starca, poobdzierał korę, pozbierał gałęzie i ucieszony wraca do domu. Po drodze sprzedał korę garbarzowi na wyprawianie skór, a żołędziami nakarmił trzodę. Od tego czasu co rok chodził do starego dębu i za każdym razem brał od niego korę i żołędzie. Widział to wszystko stary przyjaciel dębu Kruk. Ze smutkiem spoglądał, jak ci goście nadużywają dobroci starego drzewa. A dąb na to poruszał wszystkimi swymi listkami i jakby odpowiadał: niech korzystają, niewiele mi tego życia pozostało. Zdawało się, że sama natura uszanowała poświęcenie dębu. Pewnego razu powstała straszna burza. Wicher połamał mnóstwo gałęzi, pni, niektóre drzewa zupełnie powywracał. Straszny był widok. Dąb tylko został nietknięty. Pewnego poranka biedny wieśniak z nożem i koszem przyszedł do starego dębu i zdziwił się ogromnie, że na dębie nie było świeżej kory. Liście na gałęziach jeszcze zeszłoroczne. Młodych gałązek nie było widać. Wieśniak naciął kawałek pnia, ale sok z niego już nie wytryskał.
Wokoło wszystko posmutniało. Zupełna panowała cisza. Drzewa ani się ruszały. Ptaszek żaden nie śpiewał. Owad nie brzęczał. Nawet kwiatki pozwieszały swoje główki. Dąb nie żył. Na jego wierzchołku siedział ten sam kruk ze spuszczoną głową w żałobnej szacie. Szkoda było wieśniakowi dębu. Nie namyślając się długo, wrócił do domu. Walenty, powiada do swego brata, stanąwszy w progu chaty. Zabieraj no piłę i chodźmy do lasu. Prędko zabrali potrzebne narzędzia i poszli. Niemało użyli mozołu, piłując drzewo, bo też o ile z pnia sądzić było można, miał chyba on lat pięćset. Nad wieczorem dopiero wrócili wieśniacy do domu, wioząc ze sobą duży pień starego dębu. Rzeczywiście przydał im się i zrobili z niego beczkę, koło, stół, szafę i mnóstwo sprzętów domowych, a z reszty krótkich desek ławki przy bramie. A kiedy raz w niedzielę usiedli na nowej ławce, pod bramą spostrzegli coś czarnego. Zbliżyli się. Był to kruk. Widać nie mógł znieść rozłąki ze swoim przyjacielem.